Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyjaśnij, dlaczego dwa elektrony o przeciwnych spinach, elektrony parowane, mogą zajmować ten sam poziom orbitalny mimo niekorzystnego efektu odpychania elektrostatycznego. Dwa elektrony o przeciwnych spinach mogą zajmować ten sam poziom orbitalny z powodu efektu parowania. Oto dlaczego. Obniżenie energii całego układu. Elektrony o przeciwnych spinach na tyle obniżają energię całego układu, czyli tych dwóch elektronów na odpowiednim orbitalu, że energia odpychania elektrostatycznego jest na tyle niska, że nie wystarcza na ich rozdzielenie. Pola magnetyczne. Oprócz pól elektrycznych, odpychanie, na elektrony działają również pola magnetyczne. Elektrony w jednym poziomie orbitalnym mają przeciwne spiny, co generuje pola magnetyczne o przeciwnych biegunach. Te pola przyciągają się nawzajem, niwelując efekt odpychania elektrostatycznego. Czyli w skrócie, zarówno obniżenie energii układu, jak i oddziaływanie pól magnetycznych pozwalają sparowanym elektronów na współdzielenie tego samego poziomu orbitalnego. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.